Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś niewidzialny we własnej rodzinie? Że niezależnie od tego, co robisz, zawsze jesteś tym, który zostaje w tyle, podczas gdy inni otrzymują całą uwagę, całą miłość, całe dziedzictwo? Nazywam się Anna i przez całe moje życie byłam tą drugą córką. Tą, o której zapominano przy rodzinnym stole. Tą, której zdjęcia nigdy nie wisiały w salonie. Tą, która słyszała tylko zajmij się tym, Anna, lub dlaczego nie możesz być bardziej jak twoja siostra? Ale wszystko się zmieniło pewnego deszczowego listopada, 3 dni po pogrzebie babci Heleny, gdy moja starsza siostra Magdalena stanęła w drzwiach domu rodzinnego i powiedziała te słowa, które wciąż brzmią mi w uszach: nic nie dostaniesz. Nie wiedziała wtedy, że babcia zostawiła mi coś o wiele cenniejszego niż dom, ziemię czy pieniądze. Zostawiła mi klucz. Klucz, którego nikt oprócz nas dwóch nie znał. I to, co odkryłam dzięki niemu, na zawsze zmieniło nie tylko moje życie, ale ujawniło prawdę o naszej rodzinie, prawdę tak mroczną, że niektórzy woleli, by pozostała pogrzebana na zawsze. To jest moja historia. Historia o zdradzie, tajemnicach i o tym, jak czasami ci, którzy kochają nas najbardziej, zostawiają nam coś więcej niż rzeczy materialne, zostawiają nam prawdę. Żeby zrozumieć, dlaczego ten klucz znaczył tak wiele, musicie poznać moją rodzinę, a dokładniej miejsce, które zajmowałam w tej rodzinie. Od momentu narodzin Magdaleny, 6 lat przed moim przyjściem na świat, moja siostra była złotym dzieckiem. Miała jasne włosy naszego ojca, jego niebieskie oczy, jego spokojne usposobienie. Była inteligentna, piękna, u wszystkich. Kiedy przyszłam na świat z ciemnymi włosami i zielonymi oczami, cechami, które przypadkowo odziedziczyłam po babci Helenie, atmosfera w domu była inna. Pamiętam, jak mama zawsze mówiła, Magdalena jest taka zdolna, Anna. Powinną brać z niej przykład. Pamiętam, jak tata kupował Magdalenie nowe ubrania na każde święto, a ja dostawałam jej podniszczone poprzednie rzeczy. Pamiętam rodzinne obiady, gdzie Magdalena siedziała obok taty, dumnie opowiadając o swoich osiągnięciach w szkole, podczas gdy ja siedziałam po drugiej stronie stołu, cicho jedząc zupę, niewidzialna. Ale była jedna osoba, która mnie widziała. Babcia Helena. Babcia mieszkała w starym domu na skraju naszej małej miejscowości pod Krakowem. Dom był stary, zbudowany jeszcze przed wojną, z grubymi kamiennymi murami, drewnianymi podłogami, które skrzypiały przy każdym kroku i ogromnym ogrodem pełnym starych jabłoni. Dla większości ludzi był to po prostu stary, zaniedbany budynek. Ale dla mnie był to raj.
Każdą sobotę, kiedy rodzice byli zajęci Magdaleną i jej aktywnościami pozaszkolnymi, ja szłam do babci. Spędzałyśmy razem popołudnia, pijąc herbatę z lipowym miodem, piekąc sernik i rozmawiając o wszystkim, o moich marzeniach, moich lękach, o książkach, które czytałam. Babcia słuchała mnie tak, jakbym była najważniejszą osobą na świecie. Wiesz, Anno, powiedziała mi kiedyś, gdy miałam może 10 lat, czasami ci, którzy są najbardziej wartościowi, są najmniej widoczni. Ale to nie znaczy, że nie błyszczą. Czasami tylko potrzebują odpowiedniego światła. Nie rozumiałam wtedy tych słów. Dopiero wiele lat później, trzymając ten klucz w dłoni, zrozumiałam, co miała na myśli. Babcia Helena zmarła w październiku, 3 tygodnie przed swoimi 85. urodzinami. Serce po prostu przestało bić pewnego chłodnego wieczoru, gdy siedziała w swoim ulubionym fotelu przy oknie, z książką na kolanach. Sąsiadka znalazła ją następnego ranka, wyglądającą spokojnie, jakby po prostu zasnęła. Pogrzeb był skromny, jak sobie życzyła. Przyszła rodzina, kilku starych przyjaciół, sąsiedzi. Magdalena przyjechała ze swoim mężem, bogatym prawnikiem z Warszawy, w drogim czarnym garniturze i projektanckich okularach przeciwsłonecznych. Płakała głośno podczas ceremonii, opierając się na ramieniu męża, przyciągając całą uwagę. Mama i tata stali obok, pocieszając swoją ukochaną córkę. Ja stałam z boku, trzymając w dłoniach bukiet jesiennych kwiatów, które babcia uwielbiała, chryzantemy w odcieniach pomarańczu i złota. Nie płakałam. Nie dlatego, że nie było mi smutno, byłam zdruzgotana. Ale mój smutek był cichy, prywatny. Tak jak zawsze było wszystko, co czułam. Po pogrzebie wszyscy wróciliśmy do domu babci na poczęstunek. Dom wyglądał inaczej, teraz gdy jej już nie było, jakby nagle stał się mniejszy, zimniejszy. Magdalena od razu zaczęła oglądać się po pokojach, oceniając wartość mebli, obrazów, antyków. Ten kredens jest antyczny, powiedziała do męża, dotykając starego drewnianego mebla w jadalni. Może być wart kilka tysięcy. A ten obraz to chyba prawdziwy Malczewski. Trzeba będzie to wycenić. Mama i tata kiwali głowami, zgadzając się. Nikt nie pytał, co ja myślę. Nikt nie zauważył, jak ściskam się w sobie, słysząc, jak dzielą rzeczy babci, jakby były tylko towarami na aukcji. Następnego dnia przyszedł notariusz, pan Kowalski, z testamentem babci. Spotkaliśmy się wszyscy w salonie domu babci, mama, tata, Magdalena, jej mąż i ja. Notariusz otworzył brązową kopertę i zaczął czytać. Testament był prosty.
Większość majątku, dom, ziemia, większość oszczędności miały być podzielone równo między jej dwóch synów, mojego tatę i jego brata, który mieszkał w Kanadzie. Kilka osobistych rzeczy zostało zapisanych różnym przyjaciołom i sąsiadom. A dla wnuczek? Magdalenie babcia zostawiła zestaw srebrnej zastawy stołowej, antycznych i wartościowy. Mniej więcej 12 tysięcy złotych, przyzwoita suma. Magdalena uśmiechnęła się z zadowoleniem. A potem notariusz spojrzał na mnie, a dla Anny Kowalskiej, wnuczki, babcia Helena zostawia pudełko osobistych pamiątek znajdujące się na strychu. Cisza. Potem Magdalena parsknęła śmiechem. Pudełko pamiątek? Serio? Stare zdjęcia i listy? To wszystko? Mama pokręciła głową z dezaprobatą. Myślałam, że mama byłaby bardziej sprawiedliwa. Notariusz uniósł rękę. To jeszcze nie wszystko. Jest tutaj osobista notatka dla Anny, napisana ręcznie przez panią Helenę. Wręczył mi małą, zapieczętowaną kopertę. Wszyscy patrzyli, jak otwieram kopertę drżącymi palcami. Wewnątrz była krótka notatka, napisana znajomym, drżącym pismem babci. Moja droga Anno, to, co ci zostawiam, nie ma wartości materialnej, ale ma wartość nieocenioną. Na strychu, w starym kufrze z inicjałami HK, znajdziesz odpowiedzi na pytania, których jeszcze nie zadałaś. Klucz jest tam, gdzie zawsze był, w miejscu, gdzie tylko my dwie wiemy. Bądź dzielna, kochanie. Prawda czasami boli, ale zawsze wyzwala. Z całej mojej miłości, babcia Helena. Złożyłam notatkę i schowałam do kieszeni. Podniosłam wzrok i zobaczyłam, jak wszyscy patrzą na mnie z mieszaniną ciekawości i rozbawienia. Cóż, to było wzruszające, powiedziała Magdalena sarkastycznie. Mam nadzieję, że te pamiątki będą ci towarzyszyć, Anno, bo nic więcej nie dostaniesz. Dom i pieniądze zostaną podzielone między rodziców, a ja jako najstarsza wnuczka zamierzam zadbać o to, żeby wszystko było odpowiednio wycenione i sprzedane. Rozumiesz? Skinęłam głową, nie ufając własnemu głosowi. Moja siostra zawsze była brutalna, ale tego dnia przeszła samą siebie. Gdy wszyscy wyszli, zostałam sama w domu babci. Zapadał zmierzch, a cienie wypełniały pokoje. Stałam w salonie, trzymając notatkę babci i po raz pierwszy od pogrzebu pozwoliłam łzom płynąć. Ale przez łzy poczułam coś innego, determinację. Babcia coś mi zostawiła.
Coś ważnego. I zamierzałam to znaleźć. Klucz jest tam, gdzie zawsze był, w miejscu, gdzie tylko my dwie wiemy. Te słowa kołatały mi się po głowie, gdy przemierzałam cichy, pusty dom babci. Gdzie był nasz wspólny sekret? Jakie miejsce było tylko nasze? Przeszłam przez każdy pokój, przypominając sobie wspomnienia. Kuchnia, gdzie piekłyśmy razem. Salon, gdzie czytałyśmy książki. Ogród, gdzie sadziłyśmy kwiaty. Ale żadne z tych miejsc nie wydawało się nasze w taki wyjątkowy sposób. A potem to do mnie dotarło. Weranda. Na tyłach domu była mała, przeszklona weranda, której prawie nikt nie używał. Była tam stara drewniana ławka, kilka doniczek z pelargoniami i mała szafka, w której babcia trzymała narzędzia ogrodnicze. To było nasze miejsce, miejsce, gdzie siadałyśmy latem, pijąc lemoniadę i obserwując zachody słońca. Miejsce, gdzie babcia opowiadała mi historię o swoim życiu, o wojnie, o miłości i stracie. Pobiegłam na werandę. Słońce zachodziło, rzucając złote światło przez szklane szyby. Podeszłam do starej szafki i otworzyłam drzwiczki. Wewnątrz były stare doniczki, rękawice ogrodnicze, sekatory. A na samym dnie, pod starą płócienną torbą, zobaczyłam coś połyskującego. Klucz. Był mały, mosiężny, staroświecki. Do rękojeści była przywiązana mała etykieta z numerem 27. Trzymałam klucz w drżących dłoniach, czując jego wagę. Co otwierał? Kufer na strychu, jak wspomniała babcia? Wspiąłam się po wąskich, stromych schodach na strych. Strych był ciemny i wypełniony starymi kartonami, meblami przykrytymi prześcieradłami, stosami książek i czasopism z dziesięcioleci. Zapach stęchlizny i starości wypełniał powietrze. I wtedy go zobaczyłam w kącie, pod oknem, stary kufer. Był duży, wykonany z ciemnego drewna z metalowymi okuciami. Na wieku, wygrawerowane złotymi literami, były inicjały HK Helena Kowalska. Podbiegłam do kufra i uklękłam przed nim. Na przedzie była mosiężna kłódka. Moje serce waliło, gdy wkładałam klucz do zamka. Obrócił się płynnie, z metalicznym kliknięciem. Kłódka otworzyła się. Z drżącymi rękami podniosłam wieko kufra.
Wewnątrz było pełno rzeczy, starych listów związanych wstążkami, czarno-białych fotografii, dokumentów, dzienników, a nawet kilku przedmiotów, stara broszka, medalion, ręcznie robione koronki. Ale co przyciągnęło moją uwagę, to dziennik leżący na samym wierzchu. Był oprawiony w wytartą skórę, a na okładce w wyblakłym złotym tłoczeniu było napisane: Helena, moje życie, moja prawda. Otworzyłam dziennik. Pierwsze strony były datowane na lata 40., lata wojenne. Pisane było staranne, okrągłe pismo babci, młodsze, pewniejsze niż to, które znałam z ostatnich lat. Zaczęłam czytać. I z każdą stroną odkrywałam historię, o której nikt w mojej rodzinie nigdy nie mówił. Historię pełną odwagi, bólu, miłości i mrocznej tajemnicy, która zmieniła wszystko, co myślałam, że wiem o mojej rodzinie. Według dziennika babcia Helena nie była osobą, za którą zawsze ją uważaliśmy. Urodziła się nie jako Helena Kowalska, ale jako Helena Rosenbaum, córka zamożnego żydowskiego kupca z Krakowa. Kiedy wybuchła wojna w 1939 roku, Helena miała 15 lat. Jej rodzina, rodzice, dwóch braci i młodsza siostra została zmuszona do opuszczenia swojego pięknego domu i przeniesienia się do getta. Warunki były przerażające. Głód, choroby, strach. W 1942 roku, gdy rozpoczęły się deportacje, ojciec Heleny podjął desperacką decyzję. Skontaktował się ze starym przyjacielem z czasów przedwojennych, Polakiem chrześcijaninem o nazwisku Kowalski, który mieszkał poza Krakowem. Błagał go, żeby uratował przynajmniej jedno z jego dzieci. Pan Kowalski zgodził się. W ciemną, deszczową noc wyciągnął Helenę z getta. Dał jej nowe dokumenty, nowe nazwisko, Helena Kowalska. Ukrywała się w jego domu przez resztę wojny, udając jego daleką siostrzenicę. Pozostałych członków rodziny Heleny, jej rodziców, braci, siostrę deportowano do Auschwitz. Żadne z nich nie przeżyło. Łzy spływały po moich policzkach, gdy czytałam. Babcia nigdy mi o tym nie mówiła. Nigdy nikomu nie mówiła. Przez całe życie niosła tę traumę w milczeniu. Ale to nie był koniec tajemnicy. W dzienniku pisała: Pan Kowalski uratował mi życie, ale stracił swoje. W 1943 roku Niemcy odkryli, że ukrywa Żydów. Zabrali go. Rozstrzelali go.
A ja zostałam sama, ukrywając się na strychu przez miesiące, żyjąc ze strachu, że każdy dzień będzie moim ostatnim. Kiedy wojna się skończyła, byłam nikim. Bez rodziny. Bez przeszłości. Ale postanowiłam żyć. Dla tych, którzy nie przeżyli. Dla pana Kowalskiego. Dla moich rodziców i rodzeństwa. Zachowałam nazwisko Kowalska, by go uhonorować. I zbudowałam nowe życie. Helena wyszła za mąż za dobrego człowieka, młodego stolarz nazwisku Janusz. Mieli dwóch synów, mojego tatę i jego brata. Ale nigdy nie powiedziała im prawdy o tym, kim naprawdę była. Bała się. W Polsce powojennej, w czasach komunizmu, żydowskie korzenie mogły przynieść niebezpieczeństwo, dyskryminację. Więc milczała. Jej tajemnica została pogrzebana. Aż teraz. Aż ja ją odkryłam. Przez następne godziny siedziałam na strychu, czytając każdą stronę dziennika, przeglądając stare listy i fotografie. Były tam zdjęcia rodziny babci, jej pięknej matki w eleganckiej sukni, jej braci w garniturach, małej siostrzyczki z lalką. Wszystkie twarze, które nigdy nie dożyły starości. Były też listy, listy od jej ojca, pisane w getcie, pełne nadziei i rozpaczy. Moja kochana Heleno, obyś żyła długo i szczęśliwie. Obyś pamiętała, skąd pochodzisz i kim jesteś. Obyś nigdy nie zapomniała. A potem znalazłam coś, co mnie zszokowało najbardziej, testament. Nie notarialny, ale osobisty, napisany ręcznie przez babcię kilka miesięcy przed śmiercią. W testamencie pisała: zostawiam tę prawdę Annie, bo ona jedyna ma serce, by ją zrozumieć i siłę, by ją przenieść. Moja rodzina, mój syn, jego żona, moja starsza wnuczka nigdy nie rozumieli, co znaczy zmagać się, być niewidzialnym, być odrzuconym. Ale Anno, ty wiesz. Widziałam, jak cię traktują. Widziałam ból w twoich oczach. I chcę, żebyś wiedziała, jesteś silniejsza, niż myślisz. Jesteś wartościowa. A ta historia, nasza historia jest teraz twoja, abyś ją opowiedziała, jeśli chcesz. Płakałam teraz bez powstrzymania, przytulając dziennik do piersi. Babcia wiedziała. Widziała mnie. I zostawiła mi nie tylko prawdę o sobie, ale też przesłanie, że jestem wartościowa, że moje życie ma znaczenie. Ale co miałam zrobić z tą prawdą?
Powiedzieć rodzinie? Zachować ją dla siebie? 3 dni później zebrałam się na odwagę. Zaprosiłam mamę, tatę i Magdalenę z powrotem do domu babci. Powiedziałam im, że znalazłam coś ważnego i muszą to zobaczyć. Przyszli niechętnie, wyraźnie zirytowani. Magdalena była szczególnie ostra. Anno, mam bardzo napięty harmonogram. Co to jest takiego ważnego? Zaprowadziłam ich do salonu i położyłam na stole dziennik, fotografie i listy. Babcia zostawiła mi to, powiedziałam cicho. To jej historia. Prawdziwa historia. Opowiedziałam im wszystko o tym, że babcia była Żydówką, o jej rodzinie, która zginęła w Holokauście, o panu Kowalskim, który ją uratował i stracił życie, o tym, jak żyła pod fałszywą tożsamością przez całe życie. Cisza, która zapadła, była ogłuszająca. Tata był blady. To niemożliwe. Mama nigdy, dlaczego nam nie powiedziała? Bała się, odpowiedziałam. Żyła w czasach, kiedy było to niebezpieczne. Magdalena pokręciła głową, jej twarz była twarda. To absurd, Anno. Próbujesz zdobyć uwagę, wymyślając dramaty. Babcia nie była Żydówką. To śmieszne. To nie jest zmyślone, powiedziałam twardo, wskazując dokumenty. Tu jest wszystko. Jej prawdziwe imię, zdjęcia jej rodziny, listy. To prawda. Mama wyglądała na wstrząśniętą. Ale co to znaczy dla nas? Dla naszej rodziny? Oznacza to, że babcia była odważniejsza, niż kiedykolwiek wiedzieliśmy, odpowiedziałam. Przetrwała coś nie wy. I chciała, żebyśmy znali prawdę. Magdalena wstała. Cóż, dziękuję za lekcję historii, Anno. Ale to nic nie zmienia. Dom nadal będzie sprzedany, pieniądze podzielone. A ty nadal dostajesz tylko pudełko starych pamiątek. Ale tym razem się nie skuliłam. Spojrzałam prosto w oczy mojej siostry. Masz rację, Magdaleno, powiedziałam spokojnie. To nic nie zmienia, jeśli chodzi o pieniądze. Ale zmienia wszystko inne. Babcia dała mi coś, czego nigdy nie będziesz miała, jej prawdę, jej zaufanie i jej miłość. I to jest warte więcej niż cały ten dom.
Po raz pierwszy w życiu zobaczyłam, jak moja siostra nie ma słów. W tygodniach po konfrontacji dużo się zmieniło. Tata, wstrząśnięty odkryciem, zaczął sam badać historię rodziny. Skontaktował się z muzeami, archiwami, organizacjami zajmującymi się Holokaustem. Powoli zaczął rozumieć ciężar tego, co jego matka przeżyła i szacunek, jaki powinien był mieć dla jej odwagi. Mama była cichsza, bardziej refleksyjna. Pewnego dnia przyszła do mnie i przeprosiła za lata, kiedy mnie ignorowała, za to, że faworyzowała Magdalenę. Nie zdawałam sobie sprawy, powiedziała. Nie widziałam, jak bardzo cię skrzywdziłam. To nie było łatwe przebaczenie. Ale był to początek. Magdalena natomiast nie zmieniła się. Nadal była zimna, dystansująca się. Ale nie miało to już dla mnie znaczenia. Zrozumiałam, że nie potrzebuję jej aprobaty, by być wartościowa. Dom babci został sprzedany, jak planowano. Ale zanim to się stało, zabrałam wszystko, co było w kufrze: dziennik, listy, fotografie. Zdecydowałam, że napiszę książkę o historii babci. O jej życiu, o Holokauście, o tym, jak tajemnice mogą kształtować rodziny przez pokolenia. I co najważniejsze, postanowiłam żyć inaczej. Nie w cieniu. Nie jako ta druga córka. Ale jako Anna, kobieta z własnym głosem, własną historią, własną wartością. Babcia dała mi klucz. Nie tylko fizyczny klucz do kufra, ale klucz do zrozumienia tego, kim jestem i skąd pochodzę. I to był największy prezent, jaki mogłam dostać. Dziś, gdy siedzę w moim własnym domu, z dziennika babci na kolanach, myślę o tym, jak bardzo nasze życie jest ukształtowane przez historie, które nosimy i historie, które nie są opowiadane. Moja siostra powiedziała, nic nie dostaniesz. Ale babcia dała mi wszystko. Dała mi prawdę. Dała mi tożsamość. Dała mi zrozumienie, że wartość nie jest mierzona pieniędzmi czy materialnym dziedzictwem, ale miłością, zaufaniem i odwagą, by być widzianym i docenionym. Jeśli czytasz tę historię i czujesz, że jesteś niewidzialny w swojej rodzinie, swojej pracy, swoim życiu, wiedz, że nie jesteś sam. Wszyscy nosimy ciężary, tajemnice, bóle. Ale nosimy też siłę, odwagę i zdolność do zmiany naszej historii. Klucz babci nie otworzył tylko starego kufra. Otworzył moją przyszłość. I dziś żyję nie w cieniu, ale w świetle, świetle prawdy, autentyczności i miłości. Babciu Heleno, gdziekolwiek jesteś, dziękuję. Za klucz. Za prawdę. Za to, że widziałaś mnie, gdy nikt inny tego nie robił. Twoja historia żyje teraz przeze mnie.
I obiecuję, że nigdy nie zostanie zapomniana. Jeśli ta historia poruszyła cię, jak poruszyła mnie, zostaw lajka pod tym wideo. Oznacza to dla mnie świat i pomaga dotrzeć do większej liczby osób, które mogą potrzebować usłyszeć to przesłanie. A jeśli chcesz zobaczyć więcej prawdziwych historii o rodzinach, tajemnicach i niespodziewanych odkryciach, które zmieniają życie, zasubskrybuj ten kanał i włącz dzwoneczek powiadomień. Mam jeszcze wiele historii do opowiedzenia i każda z nich ma siłę wzruszyć, zainspirować i zmienić sposób, w jaki patrzysz na życie. Dziękuję, że byłeś tutaj ze mną. Do zobaczenia w następnym wideo. I pamiętaj, nie jesteś niewidzialny. Twoja historia ma znaczenie. I zasługujesz na to, by być widzianym, słyszanym i kochanym. Ten Roteiro został zaprojektowany z silnymi hakami emocjonalnymi, napięciem narracyjnym, elementami tajemnicy i głębokim przesłaniem, które rezonuje z widzami i zachęca do zaangażowania, udostępnienia i subskrypcji kanału.